Już lecisz?
No już leci. Witam Was, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, kurwa, przypinamy, kurwa, czteropaka. Kurwa!
But summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I got that summer.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Polish Samson, a w dzisiejszym odcinku dzisiaj zobaczymy sobie, jak stoję siłowo. Wagowo jest w sumie bezmiennie prawie, ale o tym sobie porozmawiamy zaraz na siłowni. Jeśli chodzi o wagę, ważę jakieś około 83-84 kg. Jeśli chodzi o dietę, zdrową dietą ciężko było masować i nabierać wagi, nabierać siły. Musiałem bardzo dużo jeść, więc zrobiłem bardzo prosty krok i w sumie też w miarę przyjemny krok, mianowicie świńska masa.
Chodź tu, świnko, chodź tu, kurwa, szmato zajebana, chodź!
Różne tłuste rzeczy, kaloryczne, chemiczne, takie świństwo najgorsze, jakie może być. Oczywiście poza McDonaldem, nie? No bo nie przesadzajmy. Siła wzrosła. Wagowo jest tak, że nie spadam. Nie pnę się jakoś mega w górę, ale nie spadam. Nie spadam w dół, więc jest całkiem spoko. Sylwetka myślę, że troszkę się podlała. Kurwa! Ogólnie to sylwetka troszkę się podlała. <laughs> Czuję się spoko. Spoko mi się ćwiczy, więc świńska masa jak na razie zostaje. Plan treningowy, lecę na starym planie treningowym cały czas. Tylko czy on jest w ogóle na tych filmikach poprzednich? Ostatni filmik chyba wrzuciłem na kanał jakieś miesiąc temu, może nawet więcej. No, ale plan jest cały czas ten sam, nie? Na tym odcinku ostatni dzień ćwiczę tym planem, ponieważ za jakiś około miesiąc będę chciał zrobić nowego maksa na ławie. Około miesiąc myślę, że będę próbował kłaść się pod 170 na ławeczce, także wróci na jeden odcinek legendarna czapeczka, ta niebieska z wynikami i może będzie skreślony kolejny wynik, mam nadzieję.
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
Dużo czasu mi zabrało to, żeby wrócić do mojej siły ze stycznia, po tym jak miałem tą 3-tygodniową czy tam miesięczną przerwę od siłowni, prawda? Ale udało mi się w końcu wrócić do tej siły i troszkę wyżej się tej styczniowej siły wspiąć, tak troszeczkę. Na ławeczce, no to tak troszkę, nie? Ale triceps w górę poszedł, nie? Siłowo. Jakieś tam ćwiczenia na plecy W sumie nie wiem, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że też troszkę. Kurwa, wznosy bokiem wyjebało w kosmos, nie? Trzydziestkami napierdalam. Wiadomo, że nie dobrze technicznie jakoś mega. Oczywiście nie na jakoś mega dużo powtórzeń, nie? Nie oszukujmy się. Ale wszystko jest coraz bardziej silniejsze. Kurwa, kurwa! No, ogólnie jest spoko. Lecimy, kurwa, z pierwszą serią ławy. Jestem już po rozgrzewce, jest bardzo fajnie. Mam tutaj dzikusa, oczywiście od WK, ananasowy. Jak nagrywam, to nie mogę sobie muzyki słuchać. No i podczas serii to będzie bardzo do dupy.
Go, go, go.
Mówiłem o świńskiej masie, także wróciły, kurwa, dogi. Były jedzone gdzieś tam chyba w listopadzie, w grudniu były jedzone na tej siłowni hot dogi prawie każdy trening. I teraz też będą. Widzicie, jak ławeczka pod siłę, no to wlatują też żelki z trenbolonem. Ciężar taki bardzo rozsądny w miarę 137,5. Dlaczego nie zaokrąglę do 140? Mógłbym naładować 140 i robić to do tak, no już ze słońca, ale po pierwsze, nie wiadomo, czy by wyszło. Jakby mi się nie udało, to bym musiał ratować się i bym musiał zrzucać tutaj. A po co mam ryzykować kontuzją oczywiście, nie? Jeśli zrobiłbym pierwszą serię tak ciężką, no to kolejne serie by już poszły gorzej, prawda? Ale na następnym treningu już będzie 140. Skoro nie mogę sobie puścić muzyki, to sobie kurwa sam pośpiewam. Ty też jak ja możesz królem być, tylko uwierz w to, nigdy się nie poddawaj, walcz, nie żałuj sił. Sperma, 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 sperma. No, tak jak widzieliście, poszło na 5 powtórzeń. Miałem troszkę dłonie spocone i mi się ślizgały, w sensie ślizgały, no czułem się niepewnie. I kurczę, nie skupiałem się na oddychaniu, no. Więc poszło na 5. Ostatnio mi poszło na 6 na poprzednim treningu. No i teraz też powinno pójść na 6, nie? 150 kg na kiju. Myślę, że polecimy na jedno powtórzenie. Jeśli by poszło na 2, to normalnie, nie wiem, walę salto z okna, nie?
Walę salto z okna, nie?
Teraz full focus.
Raz, dwa, trzy, cztery, dzisiaj zrobię sobie plery. 5, 6, 7, 8, spocony jestem jak 20, 30, 40, kark w lesie się.
Wstaj!
Yeah, boy.
Jeśli by poszło na 2, to normalnie
Walę salto z okna, nie?
O Jezu Chryste! Zwei powtórzeń, kurwa! Widziałeś to? Widziałeś? Widziałeś? Widziałeś to, kurwa? Widziałeś to?
赤ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Szczerze? <laughs> Kusiło mnie, żeby zrobić na 3, nie? Ale to trzecie to już bym się chyba musiał ratować. Na dwa powtórzenia to robiłem ostatnio w styczniu, jak ważyłem 90 kilo, byłem w szczycie siły, masy i w ogóle. Teraz jest lato, więcej się człowiek rusza. Ważę 83, czyli aż 7 kg mniej, a ten sam ciężar poszedł, nie? I ciągle progresuję i za niedługo będę jeszcze więcej wyciskał, więc pytam. 160 kg na kiju, na jedno powtórzenie. Co prawda powinno tu być 155, ale stwierdziłem, że zarzucę 160, bo trzeba dać impuls klatce.
90 no i CK w moich żyłach płynie
Stara, nie dźwignę, stara! Stara! Sztanka mi kurwa spadła!
No i chuj.
Po 10 miechach siłki postępów nie było, masa się zatrzymała, siły.
Drodzy widzowie, powiem Wam, że nie rozumiem osób, które odpuszczają sobie siłownię na okres letni. Jak wygląda rok treningowy takich osób? No mniej więcej wygląda to w ten sposób, że ćwiczą sobie w zimie i to regularnie, często, porządnie, no bo po prostu nie mają nic innego do roboty, no bo wiadomo, jak na podwórku jest śnieg i lód, to za bardzo nic nie porobisz, nie? Poza sportami zimowymi. No i takie osoby przychodzą na siłownię, ćwiczą, albo też po Sylwestrze. Wiadomo, nowy rok, nowy ja, wielkie cele, wielkie ambicje, wielkie postanowienia. No i takie osoby ćwiczą przez właśnie okres zimowy, wczesnowiosenny, ogólnie przez całą wiosnę na przykład. Później przychodzi lato i nagle siłownie świecą pustkami. Czym jest to spowodowane? Ja osobiście myślę, że jest to spowodowane tym, że zaczyna się lato, można robić dużo innych rzeczy i po prostu już siłka idzie w odstawkę, bo wiadomo, tu się idzie napić, tu się idzie pojeździć na rowerze, tu się idzie, jak ktoś ma krosa czy samochód i prawo jazdy, no to jakieś tam tripy, wiadomo, nie? Ale dlaczego to jest tak bezsensowne według mnie? To jest tak głupie i bezsensowne, ponieważ jeśli jesteś taką osobą, to posłuchaj. Przez zimę inwestujesz w swoje ciało, inwestujesz w siebie, inwestujesz duże pieniądze, no bo wiadomo, jedzenie kosztuje, suplementy kosztują. Chodzisz, ćwiczysz, wysilasz się, spędzasz po prostu dużo czasu na siłowni. A później przychodzi lato i ty to wszystko pierdolisz. I wszystkie te pieniądze idą w błoto. Cały ten spędzony czas na siłowni też idzie w błoto.
I tracisz wszystko, co zbudowałeś, wszystko, co osiągnąłeś, tracisz. Ja nie mówię, żeby nie mieć życia innego poza siłownią, ale dwa treningi w tygodniu, żeby chociaż podtrzymać to, co już zbudowałeś, to nie jest wcale tak dużo. No i co później po tym lecie? Lato, lato jest, lato zleci. I znowu wracasz na siłownię i znowu będziesz mówił, jak to nie robisz formy na zimę, jaka to nie będzie legendarna masa, jak to ty na nowy rok nie wypierdolisz nie wiadomo ile na ławie. I to tak wygląda. W okresie zimowym, wczesnowiosennym bajdurzysz, że na lato, ale będzie forma, ale normalnie jak zys, jak nie wiem, jak saker, oho, ale będę zajebiście wyglądał. Przychodzi lato, no i nie wyglądasz, bo po prostu rzucasz treningi. Zaczyna się wrzesień, październik, mówisz, jaki to nie będzie legendarny bulk, jak to nie Winter ARC, jak to nie zrobisz formy, w sensie formy, jak to nie będziesz wielki, silny. No i nie jesteś. Przychodzi nowy rok i nie jesteś, bo po prostu odbudowywujesz to, co straciłeś na wakacjach. I tyle. I odrabiasz. I później jak już coś odrobisz, może zrobisz lekki progres, znowu to tracisz. I jaki jest w tym sens? Albo jest jeszcze kwestia też tego, że pytasz się takiej <clears throat> osoby, dlaczego stary nie ćwiczysz? Dlaczego, nie wiem, zgubiłeś formę? Dlaczego nie chodzisz na siłownię? A on ci mówi, no bo wiesz, jest gorąco, upały, duszno, pocisz się. Ty no kurwa, wow, no jest w lecie gorąco, ale ja pierdolę, ćwiczysz regularnie, to się stopniowo też do tego przyzwyczajasz. Regularnie ćwiczysz w te i w te dni, no to stopniowo, to nie jest tak, że jest zima, jest gorąco, gorąco, za chwilę je, kurwa 80 stopni. Idzie to przejściowo, tak? Więc jeśli ćwiczysz na bieżąco, to też się już do tego przystosowywujesz. I w takim lecie, nawet w upale 35 stopni, trening zrobisz.
Nawet ubyło, mówię tak, kurwa mać, trenerze, proszę mi dać coś na siłę i na masę domięśniowo albo tapsy. O, na nowy rycerz. O, na
Przez to, że miałem ciężkie serie na ławie, a ogólnie poza kamerami zrobiłem jeszcze jedno powtórzenie 155 kg i kilka serii dropset, nie? Mam klatę wymęczoną, normalnie tym ciężarem to latało, nie? Latało na dużo powtórzeń, ale dlatego, że ławę robiłem delikatniej wtedy. A teraz jest kurwa rzeź jak chuj. No, nie rozumiem właśnie takich na przykład chłopaków, którzy ćwiczą, wszystko zajebiście, super forma, są silni, są sprawni fizycznie, dobrze wyglądają i później mają dziewczynę.
I po tym, jak zdobywają dziewczynę, przestają trenować ciężko, ogólnie przestają trenować, przestają chodzić na siłownię i ich forma leci w dół. Według mnie jest to naprawdę głupie. No bo dobra, jakaś dziewczyna jest fajna, wiadomo, coś tam się z nią kręci, zaczynasz się do niej jeździć, ona przyjeżdża do ciebie. No ale kurwa, nie odpuszczaj treningów po to, żeby się z nią spotkać. Można się spotykać w inne dni. I pomyślicie sobie pewnie, co za zjeb, mówi, żeby kurwa olewać dziewczynę. No nie, nie olewać, tylko jakoś to godzić. No bo zobacz, nie pójdziesz na jeden trening, dobra, może nic się nie stanie. Może nawet wyjdzie ci to na dobre, bo odciążysz sobie trochę układ nerwowy. Ale nie pójdziesz raz, nie pójdziesz drugi raz. I tak na przykład co 2 tygodnie. No i co? No i progres stoi w miejscu. Albo i spada. Sylwetka się pogarsza, siła też spada. No i co? I masz tą dziewczynę. Dobra, spoko, jest git. Ale może być na przykład też tak, że z tobą zerwie. No i co? Zerwie z tobą i nie dość, że ani nie masz dziewczyny, to nie masz też ani formy, ani siły. No i co? No i chujów to. Jest do dupy po prostu. A tak możesz ćwiczyć, dbać dalej o siebie i mieć dziewczynę dalej, a nawet jak z tobą zerwie, to nie będziesz żałował.
Po cyklu gotowy, on nadrenowy rycerz. On nadrenowy, po cyklu gotowy. Raz, dwa, trzy, cztery, dzisiaj zrobię sobie plery. 5, 6, 7, 8, spocony jestem jak prosie. 20, 30, 40, kark w lesie się nie mieści. 90, no i seka w moich żyłach płynie. Piąty tydzień, jąka wino, morda spuchła jak baryła. Za to nie wyszło mi kino i agresja podskoczyła. O przyrostach nie wspominam, bo je widać gołym okiem. Chudym szczurem nie tak dawno byłem, zaledwie przed rokiem. On nadrenowy rycerz, on nadrenowy, po cyklu gotowy. On nadrenowy rycerz, on nadrenowy, po cyklu gotowy. Raz, dwa, trzy, cztery, dzisiaj zrobię sobie plery. 5, 6, 7, 8, spocony jestem jak prosie. 20, 30, 40, kark w lesie się nie mieści. 90, no i seka w moich żyłach płynie. Na melanżu mnie poniosło, o regułach zapomniałem. Najpierw piwo, potem woda w cyklu, alkohol jebałem. Teraz stoję sam przed lustrem, już tych spadków nie odrobię. Gdzie jest gryf albo hantla, zaraz sobie krzywdę zrobię. A na grobie postawcie mi pomnik, nie z lastryko, nie z betonu, tylko z testosteronu! On nadrenowy rycerz, on nadrenowy, po cyklu gotowy. On nadrenowy rycerz.
Raz, dwa, trzy, cztery, dzisiaj zrobię sobie plery. 5, 6, 7, 8, spocony jestem jak prosie. 20, 30, 40, kark już w lesie się nie mieści. 90.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you
Nigdzie nie ma światła. To jest ten cały kurwa Baki.
Dobra, Baki, kamera na mnie. Nie świruj, bo...
Ale jestem malutki. Ale jestem malutki.